Cześć! Witajcie dzisiaj w nowym odcinku książki, które zburzą waszą rzeczywistość. I myślę, że jak je przeczytacie, to wszyscy razem spotkamy się w jednym psychiatryku. Przedstawię Wam książki, które bardzo mocno wjechały mi na psychikę, a to nie lada sztuka. Z jednej strony są to młodzieżówki, zaś z drugiej strony bardzo kontrowersyjne historie. No to zaczynamy! Oddam Ci słońce to moja pierwsza propozycja i muszę Wam pokazać nie tylko przód, ale też tył książki, bo myślę, że wtedy dopiero możemy mówić o okładce. Noah i Jude to bliźniacy, a przede wszystkim również artyści. W książce poznajemy ich przeszłość oraz teraźniejszość i powiem Wam, że to jest całkiem zgrabnie połączone. Jude była kiedyś bardzo popularna w swojej szkole, prawie każdy ją lubił i miała miano dziewczyny, która niczego się nie boi, nawet rekinów. Później podjęła parę złych decyzji i wszystko się posypało. Nadal jest buntowniczką, jednak bardzo zamkniętą w sobie. I tu muszę powiedzieć o dwóch istotnych rzeczach, które zwaliły mnie z nóg. Po pierwsze, cały czas kontaktuje się z duchem swojej babci w dość specyficzny sposób, a przy okazji ona pamięta takie wierzenia swojej babci, które non-stop przywołuje w teraźniejszości i z nich korzysta. Te cytaty, czy też wierzenia babci, to po prostu zabobony, w które Jude wierzy. No i jak to wygląda w książce? Przykładowo mamy taki cytat: by uniknąć ciężkiej choroby, noś w kieszeni cebulę. I jeszcze drugi: zawsze ruszaj prawą nogą, żeby odwrócić nieszczęście, które przychodzi z lewej. Powiem szczerze, że kocham te zabobony, są niezwykłym zjawiskiem w tej książce i uważam, że to jeden z powodów, przez które czytelnik traci kontakt ze swoją rzeczywistością. No to teraz Noah. Słuchajcie, przede wszystkim bardzo delikatny chłopak, w młodości kompletne przeciwieństwo siostry, ponieważ w szkole był wyrzutkiem. Jak o nim myślę, przychodzą mi takie cztery cechy do głowy. Wrażliwy, artysta, niezrozumiały, indywidualista. A to, że mi się rymło, to jest kompletny przypadek. On marzył o szkole, w której mógłby rozwijać swoją miłość do sztuki. Niestety nie dostał się do niej. Dodatkowo los go straszliwie skrzywdził i powstał nowy Noah, który na siłę próbuje być akceptowany przez społeczeństwo. W tej książce poznajemy dziwną mieszankę bólu, żalu, sztuki i rodzinnej tragedii. Przyznam Wam się szczerze, że po prostu się bałam. Bałam się, że mi ta książka się nie spodoba. No i przez 2 miesiące stała u mnie na półce i się po prostu patrzyła. No i teraz mogę powiedzieć, że byłam młoda i głupia, bo tak naprawdę No uwielbiam ją. Uwielbiam to, jak namieszała mi w głowie. Jeżeli chcecie mieć tak samo nierówno pod sufitem jak ja, to koniecznie musicie przeczytać Oddam Ci słońce. Czas na kolejną książkę. Oto krótki tytuł, który wiele mówi: Ćpun. Na samym początku tej książki dowiadujemy się, że autor ma bardzo bogate doświadczenie zawodowe, bo był murarzem, konduktorem i również dziennikarzem. A sam autor daje nam krótki wstęp, w którym mówi, że niektóre postacie zmyślił, a niektóre naprawdę istniały i są to ich prawdziwe losy. Dodatkowo on zapewnia nas, że to, co znajdziemy w książce, to realia, które miały, mają i będą mieć miejsce na tym świecie. To wbija w fotel, szczególnie po przeczytaniu książki. Mamy lata 80. Gemma i Smułka to para 14-latków. Są w sobie zakochani, chociaż każde na swój własny sposób. Oni przechodzą ten znany wszystkim mityczny okres buntu i wydaje im się, że nikt ich nie rozumie, a co więcej, ich życie jest wielkim koszmarem. Uciekają, porzucają swoje domy i przenoszą się do dużego miasta. Trafiają do środowiska narkomanów. I chciałabym powiedzieć, że ich życie przewraca się do góry nogami, jednakże autor działa bardzo sprytnie. Bardzo, bardzo sprytnie. Czytelnik czuje fascynację nowym światem, który poznają Gemma i Smułka. Co więcej, autorem każdego rozdziału jest inny bohater, dlatego zaczyna nam się naprawdę kręcić w głowie, bo poznajemy myśli nie tylko Gemmy i Smułki. Bardzo, bardzo sprytnie. I zanim się obejrzymy, okazuje się, że są uzależnieni. Na naszych oczach stali się ćpunami. My możemy tylko patrzeć z boku, wciągnięci w tę historię, jak bardzo im zależy na narkotykach. Do tego stopnia, że Gemma zostaje prostytutką, a Smułka złodziejem. A to wszystko przykryte narracją ćpuna, który wmawia ci, jaki ten świat jest piękny, o ile tylko masz przy sobie narkotyki. Podsumowując, kontrowersyjna, wstrząsająca i przerażająca historia ćpuna, która przybije każdego czytelnika. W pewnym momencie po prostu byłam Smułką, który próbuje wydostać się z tego całego bagna i to było straszne. Nie panikujcie, tylko czytajcie książkę, bo takie historie naprawdę trzeba znać. Trzecia propozycja jest lżejsza, aby Wam mózg nie uciekł. Oto książka z piękną okładką i chwytliwym tytułem Wyśnione miejsca. Główną bohaterką tej książki jest Waverly i Waverly. Ta pierwsza ma nieziemską urodę, dużo przyjaciół, najlepsze oceny w szkole i wysportowane ciało. Druga Waverly to spokojna, tajemnicza dusza, która zagłusza swoje myśli bieganiem do utraty tchu. Ona po prostu w nocy nie może spać, jej myśli błądzą po wyobraźni i później myli jawę ze snem. Dlatego woli biegać. I wiecie, co Wam teraz powiem? Pierwsza i druga Waverly to tak naprawdę jedna postać.
Tylko ta dziewczyna ma dwa oblicza. Pytanie, które jest prawdziwe. Mamy też głównego bohatera, Marshalla, który również ma dwa oblicza. Pierwsze. Bad boy, który nie boi się niczego. Nie dba o szkołę i nadużywa alkoholu. Jest marginesem społecznym i kompletnie mu to zwisa. Ale jest też drugi Marshall, który wydaje się być bardziej uczuciowy i kruchy. To osoba, która zmaga się z pewnym ciężarem. Cóż, a co się stanie, kiedy Marshall pozna Waverly? To na pewno będzie niezwykłe i nie powinno Was zdziwić, że spotkają się we śnie. I pytanie dla Was, czy ich ukryte ja ujrzy rzeczywistość i dlaczego sen wydaje się być jawą? Podsumowując, obłędna książka przepełniona niebiańskim snem, a zarazem historia, która mrozi krew w żyłach, ponieważ każdy z nas ma ukryte ja i pytanie, które jest jawą, a które ukrytym snem. Te książki bardzo silnie oddziaływują na czytelnika, na jego psychikę, ponieważ każdy z nas ma w sobie te trzy postacie. Koniecznie dajcie znać, którą książkę znaliście, a którą chcecie poznać po tych recenzjach. Dla kanału Next Chapter mówiła Ember z bardzo ciemnego pokoju. Ale jeszcze nie jestem w psychiatryku.